Grazie.
Grazie. Onorevole Korwin-Mikke, prego, un minuto per lei.
Dziękuję. Słyszeliśmy od pani Elżbiety Bieńkowskiej masę słusznych słów o wolnym rynku, o jednolitym rynku, a zaraz potem nie wiadomo dlaczego dopuszczono do głosu panią z MPL, Komisji Zatrudnienia i Spraw Socjalnych, której celem jest oczywiście, żeby żadnego tam jednolitego rynku nie było. I są wszyscy socjaliści, pani Reda i inni, mówili, że sprawy socjalne są ważniejsze niż jakiś tam wolny rynek. Przed chwilą była dyskusja o mleku. Pani Marianna Petyr martwiła się tylko o tym, jak odgrodzić dzieci z Chorwacji od taniego mleka z innych krajów, o mleka o nieodpowiedniej jakości. Otóż jeżeli tylko jakiś urzędnik będzie decydował, jakie mleko jest dobrej jakości, to wiadomo, że łapówkę da wielka firma i wielkie firmy uzyskają status mleka o dobrej jakości. Tylko wolny rynek może ochronić konsumenta przed dominacją wielkich firm, które przekupują urzędników państwowych. Wolny rynek panował w La Belle Époque, kiedy nie było Unii Europejskiej pod koniec XIX wieku i dlatego sądzę, że Unia Europejska musi zostać zniszczona. Dziękuję za uwagę.
Thun und Hohenstein per 1 minuto e 30, prego.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Tak, zwracając się jeszcze do mojego przedmówcy, dziwię się, że ktoś, kto uznaje się za liberała, marnuje pieniądze publiczne po to, żeby tutaj opowiadać takie dyrdymały i to już od dłuższego czasu i trochę mi jest za to wstyd i żenada.